Dzień dobry, cześć i czołem, witam was bardzo serdecznie, jestem Paweł, ze mną jest Yoshella, Reni, Bert, Bert.
Hejka!
Hello!
Dobry.
<laughs>
<laughs> Bert się całuje z nami.
Ej! Dobra, to
Boże.
Mnie tam nie ma, także...
jest minigierka, minigierka.
Weź odwróć się, odwróć się.
Na szczęście ja tego nie widzę, także ja się z tego cieszę.
Nie, no dobra, okej. <clears throat> Słuchajcie, moi drodzy, oczywiście GTA Online. I dzisiaj robimy, moi drodzy, Need for Speed z ulicy.
Coś masz w nosie, Berber.
Mhm.
Co? <laughs>
Rozumiem.
Nie, dobra, <clears throat> to są dziwne rzeczy się dzieją.
Czemu ty zawsze powtarzasz to samo zdanie? Co ty robisz?
O, nie, no bo Berber zaczął dziwne rzeczy robić, tak ten.
Co ty robisz?
Jak dziwne.
Dobra, słuchajcie, moi drodzy, rozbiegamy się, rozmnożyć się szybciutko i szukamy
To ja zawsze.
Tam patrzcie, umiecie tak?
auto.
Nie, nie umiem tak.
Auta szukamy, słuchajcie, do Need for Speed z ulicy.
Szukam auta. No dobrze, dobrze.
Aha.
Czekaj, nie wiem, co to jest, ale...
No to ja to obecnie szukam, ale wiesz, to tak trochę ciężko.
Szukaj, szukaj, słuchajcie. Szukajcie, a znajdziecie, jak to mówię.
To nie fair. Yoshi miała więcej czasu, żeby znajdować samochód.
Jak więcej czasu? Gdzie więcej czasu? Niby w którym momencie to
Czekaj.
Ta, bo ona w ogóle zrespiła się w ogóle w innym mieście
miałam te więcej czasu? W innym
Co to za...
i...
uniwersum, tak.
O, Paweł się. <laughs>
To mi się podoba.
Siema, siema, siema.
Ja dostanę autko, którego jeszcze nie miałem i będzie fajne.
Pytanie, czy...
No właśnie ja szukam też takiego, którego jeszcze nie miałem.
I w miarę tanie.
Najlepiej, ale kurczę, tu mnie gościu goni.
Gdzie zajeżdżasz mi drogę?
Zastanawiam się,
Pytanie, czego będę go
Gościu,
jakie auto
mogła robić.
zostaw mnie.
wziąć, kurde, bo to...
Zostaw mnie, typiarzu jeden.
Wysiadamy.
Halo, halo.
Dobra, ja chcę zobaczyć jedną rzecz właśnie jeszcze.
Tutaj mamy takie.
Teraz chciałabym
Nie, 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 tutaj, nie tu, nie tu, nie tu, tu.
do tego. Tu bym chciała.
Opcja wydaje się być trochę kusząca.
Czekaj.
Mam wrażenie, że tego auta nigdy nie miałam, ale No, gdzie zajeżdżasz mi drogę?
Co ty tu masz?
Ale mam wrażenie, no nie wiem.
To nie byłem ja.
Co? A to jest to? Czekaj.
Zastanawiam się.
Wszędzie u mnie te same samochody jeżdżą.
Gdzie jest to auto? Miałem tu auto.
Nie masz auta.
Odwróciłem się i zniknął. No, ktoś mi zarąbał samochód.
<laughs> Chyba ja to byłam, na pewno.
<laughs> Stary, nie mrugaj, nie mrugaj.
No stary, normalnie auto tutaj było i nagle znikło.
Tego pojazdu nie można modyfikować. Ha!
Wzięło i wsiąkło.
Mam nadzieję, że to samo nie zrobią mi zaraz z tym moim, bo to jest bardzo ładne i pierwszy raz mam wrażenie, że je widzę.
Ej, no.
Dobra, czekaj.
Ty wzięłaś betoniarkę.
Mi dosłownie 3 samochody na krzyż jeżdżą ciągle, no.
Dokładnie.
No to zdarza się niestety.
Musisz zmienić preferencje.
Ale że jaki?
Karin Futo.
Ale że aha, ja też go chciałam, ale stwierdziłam, że nie, to nie jest dla mnie autko.
A to nie, też
Także
Coś się tu wynalazło.
nie. Nie, czekaj.
mam autko.
Ale co to jest?
Mam autko, które ma 20 opcji tuningowych.
Dużo.
I jestem zadowolona w sumie.
To ja go już tuninguję.
Ciekawe.
Dobra, ja tutaj trochę będę dłużej szukał, chyba coś czuję.
Ciekawe, 20 opcji tuningowych.
No, jestem zadowolona.
Bo coś tu widziałem, ale...
<laughs>
Jeszcze wygląda tak super, super.
Nie, trochę mam złe przeczucia co do tego auta.
Czy ma krótki tył? <laughs>
Tego pojazdu nie można modyfikować, super.
Nie będę ci spoilerować.
Za drogi wziąłeś Bert?
Czyli ma spoiler?
Tak, za drogi wziąłem.
Zderzak na pewno ma. <laughs> Zderzak na pewno ma do tuningu.
O, czekaj, no co to tu stoi?
Rozumiem.
I wydechy też ma do tuningu. Uuu.
Rapid GT trochę za drogi.
Czekaj, no. Ale aha, bo ktoś go chyba tutaj wziął, tutaj widzę, że ewidentnie.
Tylko odrobinę.
Nie no, może materiałów tutaj tych nie chcę.
Ktoś go brał, czy co?
O jejku! Tą maskę się da tak stuningować? W tym autku?
Dobra, czekaj, muszę sprawdzić, czy to mogę stuningować faktycznie, czy nie.
Ojojo! Ojo, ojojo, ojo. Ja to chcę.
Co ty tam masz?
Dobra,
Ja mam fajne.
Bo te 20 opcji.
ja coś wziąłem i zastanawiam się, czy będzie można to zrobić, ogarnąć. Ale to się zaraz okaże.
Ja sobie wezmę to.
<laughs>
Światła.
Kto tam jest w tym warsztacie? W środku? Jesteś tam ktoś?
Gdzieś w warsztacie możliwe, że chodzi o mnie, nie wiem.
Dobra, to ja podjeżdżam, więc proszę
No nie wiem, czy to się
Możliwe, że też chodzi o mnie.
nie wyjeżdżać na razie.
A nie wiem o kogo.
sesja zbagowała, czy to, bo ja nie wiem, ale to jest masakra.
<laughs> Natajnik. Pamiętajcie, żeby wykupić sobie pełne pokrycie.
No, tak czułem. Tak
Pełne pokrycie,
Pełne pokrycie.
właśnie, pamiętajcie, żeby pełne pokrycie zrobić, bo tak, no.
tak. <laughs>
Tak.
Już się kiedyś zdarzało, że ktoś nie zrobił
No tak.
I już nie było wasze.
i byłem to nawet też ja, no więc...
A później było nie wasze już. <laughs>
No później była lipa straszna.
Ale to dobrze, bo nie trzeba jeździć, sprzedawać.
Nie wasze, no.
Masakra.
Chromowanego może nie zrobię.
Ja mam wiecznie problem z oponami. Wezmę sobie luksusowe, bo są najdroższe.
Zaraz będziemy tutaj się tym bawić.
Ja autentycznie dalej szukam samochodu, nie?
Nie, no emblematu to może nie.
Ja też dalej jeszcze szukam, no.
Ale że progi to mogę zrobić?
Ja nie wiem,
Uuu.
bo mi mówi Yoshella, że ukradła mi auto, no wiesz.
Tak, ukradną ci. <laughs> O, spoiler też mogę zrobić.
Nie.
O, dobra, dawaj mi to.
Ja już ogólnie robię taktyczne cięcie, bo to za długo szukania.
Aj tam, aj tam, ja tam tuninguję cały czas bardzo ładnie.
Właśnie.
Więc to mi za długo zejdzie.
Dobra, zawieszenie rajdowe, dawaj mi to.
No ale niestety mniej samochodów już na ulicach jest. Dużo aut już robiliśmy.
No, ja tego nie widziałam jeszcze.
Więc no.
Tego autka jeszcze nie widziałam u nas.
Mówisz?
No, naprawdę, uwierz mi.
<laughs> Zaraz zobaczę.
No to uwierzę.
<laughs>
Uwierzę jak zobaczę.
No, wtedy uwierzysz i wtedy też go będziesz chciał zrobić. Powiesz, że to jest tak super autko, że też go byś chciał.
Czekaj. Ej, no co? Cały czas te same auta mi jeżdżą teraz.
Karin Futo?
Tak.
Zastanawiam się, dlaczego wszystkie moje klaksony są jako nieodkryte, nie?
No bo są <laughs>
Jak to?
A to już tuningujesz?
nieodkryte.
Ren, już tuningujesz też, czy?
Nie, ja już skończyłem nawet.
A, no to nieźle.
Niech będzie to. To niech będzie, to będzie super.
To w razie czego pamiętajcie, żeby na lotnisko uciekać.
Jest nawet szybkie.
Dobrze. Kolor kół, koła, projekty opon. Oczywiście. Niech będzie projekt opon.
Nie no.
Dym? Oczywiście, ale to za chwilę. Szyby.
<chuckles>
Co tam się śmiejesz?
Mhm.
Co? A oczywiście Paweł teraz...
Nie, właśnie szukam, zastanawiam się, co by tutaj można było wziąć.
<laughs>
To autentycznie u mnie jeżdżą dwa samochody po ulicach tylko.
A najlepiej weź sobie autko. Weź sobie
No, też mam właśnie ten problem.
Matowy.
betoniarę, Berbert.
Chyba w macie go zrobię. W macie?
Na macie?
W macie.
A.
<chuckles> To też niedobrze.
Ej, ale... O, ty kurczaczki, patrz to, jaki kolor. Patrz go, patrz.
Odrąbałaś kolor, mówisz? No nieźle.
No.
No, widzę ten kolor, ale jest...
Ten też jest super. Ale w macie to faktycznie to inny poziom tutaj jest. Inny poziom.
A w kanapce?
Dobra, biorę to.
Ja cię kręcę, no, ale to już mi...
Ale
W kanapce to nie wiem.
A co, nigdy nie robiłaś w macie?
wyższy poziom czy niższy?
Nie. Nie robiłam nigdy w macie, bo mi się nie podobała. A teraz mi się podoba. Pato, pato.
Aha.
A to, a to.
Tylko niestety bym sobie chciała zrobić malowanie te paseczki po środku, ale się nie da, bo niestety nie ma takiej opcji tuningowej. Niestety, nie tym razem.
Okej, widzę, że zmieniły mi się jakieś auta, pojawiły mi się jakieś nowe.
<chuckles> I dalej mi się pojawia w ogóle. No nie, no co to jest?
Świateła.
Co to jest?
Kolor.
Oszustwo.
Znaczy, kordy, czy w roku 2024 w Los Santos jest po prostu jakiś duży popyt na Carina Futo, bo po prostu no.
Dobra, to sobie kolor. <laughs> Wszyscy go chcą.
<laughs> Nie, nie, wiesz, to okazjonalnie, wiesz, bo czasami jest później inny popyt, wiesz, także...
Znaczy, wiesz co, wsiądź do niego i pojedź sobie gdzieś, to wtedy pojawią ci się inne, na pewno, bo ja tak miałam.
Tak.
Ja tak zrobiłam i to się tak zadziało.
No, czasami trzeba po prostu wsiąść i zmienić auto, nie?
Ja nawet specjalnie ciężarówką teraz jeżdżę, żeby co innego się pojawiło.
No ale no niestety, tak to właśnie działa, że tak to.
<chuckles> Tak to nie działa.
Kolor kół. No właśnie wsiądź do tego Karin Futo, to zobaczysz, naprawdę. Mówię ci.
No, tak, ja też wsiadłem do Karin Futo, poszukałem, znalazłem i szukam dalej, nie, bo <laughs> to jeszcze nie jest to.
<laughs> To jeszcze nie jest to dobrze, rozumiem. Czyli dalej szukasz swojego Karin Futo wymarzonego, rozumiem.
Tak, mojego wymarzonego Karin Futo.
No, dokładnie.
Ten, który będzie już stuningowany na picuś, glancuś i nie trzeba będzie go dotykać, rozumiem.
I coś glancuś? Mhm.
Żeby po prostu wersja wyposażenia była zgodna z moimi pragnieniami w ogóle.
Tak, dokładnie. Dokładnie o to chodzi. <laughs> Dobra, to ja w takim razie już skończyłam.
Dobra, te koła mi się już nie podobają.
Także ja teraz czekam na was.
Super.
<chuckles>
W takim bądź razie ja już tutaj będę wjeżdżał.
Jedziesz? W końcu masz swoje auto, to możesz jechać.
Tak. O.
Dobra.
Bert, uspokój się tam.
Wy jesteście przed hangarem już, czy nie?
Ale to
Co ty?
Jakoś przed hangarem, tak?
gdzie my się w końcu
Dobra.
Gdzie ty tam lecisz?
gdzie my się spotykamy? Bo zwykle tutaj się spotykaliśmy.
Gdzie ty lecisz?
Zwykle? A co, skąd te samoloty tu w ogóle są?
Chodź. Chodź, przy pana. Znaczy, przyleć tutaj.
O, Ren?
Czekaj, bo tutaj Berber jeszcze leci.
No, tak czułem. No, Joszelka, też tak czułem!
<laughs> Dobra,
A, mówiłam, że fajne
Ja cię
jesteśmy
auto mam.
kręcę.
Power Rangers.
Power Rangers i tylko Berber się wyróżnia.
<laughs>
Berbert, skąd ty tę furę wziąłeś?
O kurde, właśnie znalazłem w ostatniej chwili. No.
To za
<laughs>
Czekaj.
parówy. Za parówy.
A nie, dobra, bo to był podobny samochód, który ja wziąłem, tylko nie mogłem go tuningować. Ale wiesz co, tego Feniksa to ja już kiedyś robiłem chyba.
OMG.
I to chyba, no tak było.
Bardzo możliwe.
Dobra, ogólnie zastanawiałem się, czy ktoś weźmie te futo, które tam jeździło,
Power Rangers. Uspokój się.
No nie, bo kurde same futo.
czy też nie.
Ja mam brać futo,
No same futo, no ale finalnie co? Mamy trzy takie same auta.
Ale to auto właśnie też wszędzie jeździło obok futo, kurde.
No wiem właśnie.
A ja go nigdy nie widziałam, tego tutaj.
Ale futo...
Jeszcze wszyscy macie tak samo stuningowane, prawie.
No, ja i Paweł mamy
ale mamy
No prawie.
tak samo w Felgusie.
różne kolory.
W Felgusie mamy prawie te same.
I fakt.
Nie no.
Spoilery macie inne.
No zbliżone, zbliżone faktycznie. Ale wziąłem te skrzydło sobie tutaj z tyłu.
Mi się ono nie podobało.
Moje felgi lepiej, bardziej pasują, także wygrałem. Dziękuję, do widzenia.
Nie, te ciemne bardziej pasują, wiesz?
Aj tam, aj tam. Dobra, okej.
Ej, dlaczego wsiadłem do tego złomu?
Dobra, idziemy się ścigać, dobra.
Słuchajcie, tak, pościgamy się na prostej.
Tutaj, do mojego złomu. Ej, to mój złom.
Sprawdzimy ogólnie, czy nasze auta lepiej driftują od auta Bertberta.
Ej, spoko, nie wywaliłeś mnie z auta w ogóle. <chuckles> Ani nie jesteśmy w ekipie.
Może być, że te twoje spoiler będzie szybszy. Przez twój spoiler może być szybszy.
No wiem właśnie.
Tak, tak.
Też tak myślę.
Nie, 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 to kwestia koloru.
No a ja obawiam się, że kurde z waszymi
No tak, mój kolor to jest cukierkowa czerwień.
O, mój zielony po prostu.
A cukierkowa czerwień będzie szybsza.
samochodami mogę trochę nie mieć szans.
Mój to Shrek.
Mój to błękitna laguna.
Shrekuś.
O. Dobra, ustawmy się ładnie, dokładnie.
Mhm.
Dobra, i słuchajcie, spróbujmy zręcznego.
No.
Bertbertowi pewnie stanie.
Pewnie tak.
3, 4. Oho.
O, zawieszenie.
Oho. A co
No nie,
Tarara.
zawieszenie? Nie zrobię zawieszenie na dół sam?
nie mam szans.
Ren?
Nie, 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 dałem sobie chyba to drugie dopiero.
Okej.
Panie Pawle!
Spokojnie.
Ale i tak chyba
Co byś chciał? Co byś chciał?
No ogólnie teoretycznie powinniśmy iść w łeb w łeb.
nie czuję, żebyście odjeżdżali.
Podejrzewam, że to jest różnica tylko wyłącznie... Wow!
No, dlatego ja się wolałam zatrzymać, wiesz?
<laughs> Zastanawiam się, kiedy to się kończy, nie?
<chuckles> Różnica tego startu.
No, ale wiecie co, chyba myślę, że tutaj remis będzie w przypadku naszych samochodów.
Okej, okej.
Bert, no niestety chyba przegrywasz na razie.
Chyba tak, na razie tak.
Mhm.
Dobrze, bez ręcznego, uwaga. 3, 4.
Ej, Yoshella, co tak szybko z Pawłem?
Co? Było ry.
No na ry.
Nie. No właśnie, a ja na y, a wy na ry.
Było ry.
A, ty na y.
<laughs>
Rozumiem, rozumiem. No cóż, ewidentnie w takim razie tutaj mamy chyba...
To zaraz sprawdzę, czy macie opony kuloodporne.
Chyba tu mamy na równi, muszę powiedzieć.
Mam. No i pierwszy raz auto, które stuningowałam i jest 100% takie, jak powinno być.
Wow, wow, wow.
<laughs> No dobra, okej, no to słuchajcie, gdzie ten Berbert nam uciekł?
Brakło mi paliwa.
<laughs>
Jasne, jasne.
<laughs>
Dobra, chodźmy zobaczyć, jak te auta w ogóle driftują, bo podejrzewam, że auto od Berberta będzie lepsze do driftcenia.
I znikł.
Czy ja wiem?
Dzięki! I wyrwałaś mi drzwi!
Bardzo ładny drift robisz.
Dobra, jedźmy za Berbertem. Berbert, jedź.
Bądź naszym mistrzem.
Pokaż nam, jak się driftuje.
Czekaj, bo mam bardzo dużo momentu.
Moment obrotowy.
Dużo momentów masz? <laughs> Rozumiem.
Dużo momentów, rozumiemy.
Jeszcze ale ci przyciszyło strasznie.
Helikopter, helikopter.
Ale tutaj buja się, buja się, buja się,
O.
Przykro mi, bo
buja się.
Dobra.
krzyczysz, Paweł, za dużo, to wtedy
No właśnie ty wykrzyczałaś się i ci przyciszyło, jak nie wiem.
tak się dzieje, tak.
Amerykańskie
Nie, nie.
No nie, no amerykański tutaj
fury są stworzone do driftu.
Nie bardzo.
chyba lepiej drifci.
Tak, zdecydowanie.
Ten to nie. Ten nie bardzo.
No dobra, okej. No to co, to w takim razie, że nasz wygrał?
Oczywiście.
Mówisz, Bert?
Aż.
To jest niesprawiedliwe, was jest więcej, kurde.
A mówiąc bardziej szczegółowo, mój.
No ale co z tego? Dobra, chodźcie, chodźcie za
<laughs>
Mój, mój, mój.
Berbertem, podjedziemy, pojedziemy sobie na wyścig w takim bądź razie. I proponuję, czekajcie, bo to muszę teraz powsiadać do wszystkich pewnie.
Gdzie otwierasz te drzwi?
O, dobra. Proponuję, że pojedziemy wyścig, czekajcie, a
Nie, nie tu.
Gdzie się ty ryjesz?
może, słuchajcie, teraz wam zaznaczę, może tutaj.
Wysiadaj. Nie wiem, gdzie jest może tutaj.
Do każdego wsiadam i oznaczam.
Może tutaj.
Ale nas tutaj zadymia, rozumiem.
Proszę bardzo.
Żeby nas nie było widać,
Cyk.
Dobra, dobra.
bo będzie bardziej Need for Speedowo, rozumiem.
Dobra, masz zaznaczone, wszyscy masz tam już LK, masz pewnie.
Coś tam jest, no.
To jest ogólnie planetarium tak jakby.
A, o.
No.
Obserwatorium.
Mhm, czyli już możemy jechać, póki nie wsiądziesz.
O.
A mogę rzucić granat?
Nie, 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 nie.
Przestań nas podusić.
Przelatuję to przez swoje auto, stary.
Dobra, słuchajcie, czy jesteście gotowi?
Tak.
Zręczna globezyczko, jak to woli. 3, 4. Ren oszukista!
<laughs>
Co to by był za odcinek, gdybym nie
No właśnie,
Falstart.
oszukał?
gdybyś nie oszukał, co za odcinek, gdybyś nie oszukał, no nie? Dobra, oczywiście możecie jechać trasą dowolną, albo się trzymać GPS-a, jak to woli.
Ja chyba wolę GPS-a się trzymać, wiesz?
Ja mam mniej FPS-ów, ja muszę
Wow!
O, o,
Zrobiłeś!
startować pierwszy.
o, o.
Co ty zrobiłeś?
Stary, co to się stało?
Paweł, Paweł, ale na spokojnie.
Na prostej drodze.
Co ty zrobiłeś?
No bez jaj, poważnie!
A to podobno Amkary nie skręcają.
Słuchajcie, nie uwierzycie, jak upadłem. Nie jestem w stanie nic zrobić teraz.
O!
Totalnie. Jestem na boku, na latarni podparty.
Utknąłeś?
Oj, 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 oj.
Muszę wysiąść i apenatowizerem próbować coś wyciągnąć.
Oj, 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 o, czyli że przegrałeś?
To jest najbardziej niefortunny wyścig ever.
Czyli że przegrałeś od razu tako.
Ogólnie raz, że nie mogłem znaleźć auta. Dzisiaj jakiś pechowy dzień mam.
No way, no way.
Znowu mi drzwi wypadły.
Pechowy odcinek.
No way.
Kolejne. Już więcej nie mam. Została mi tylko klapa z przodu, która mi się otwiera już powoli.
<laughs>
Za chwilę też wypadnie.
Czekaj, Yoshella.
Nie, słuchajcie, to jest najbardziej chyba pechowy odcinek u mnie.
Weź się gdzieś tam wywal.
Nie dziękuję.
Ja tu po chodniku jadę.
Kogo policja goni?
To jest pechowy
Nie dziękuję.
Mnie.
odcinek ever. Dobra, ja dopiero ruszyłem.
Za gaz płaczący. <laughs> Dopiero rusz.
Nie dziękuję.
Kurczę, ale mam nadzieję, że się zgubicie do tego obserwatorium.
Dokładnie, zgubiłam się już dawno.
Zagłuszanie radaru powinienem włączyć teraz jakieś.
Fajnie by było.
Dokładnie.
No, byłoby super.
O, Yoshella chyba się wywaliła. Chyba robi fikołki.
Sam się wywaliłeś.
<laughs>
Sam się wywaliłeś. Ja tu po prostu skręcam.
Ja cię kręcę normalnie.
Kurde, gdzie ty tu, chłopie, skręcasz? Ją puściłeś, a mnie zatrzymałeś.
Ile macie kilometrów teraz?
1,7.
Co?
Aha.
Jakie 1,7?
1,8.
Co ty gadasz?
Aha, no ja mam jeszcze prawie 4.
Gdzie on ci zaznaczył jak 1,7?
Bo ja
No właśnie, chyba
Berber jedzie swoimi ścieżkami.
pojechałem inną drogą.
0,7. Chyba 0,7.
Ja, mhm.
0,7? Uhuhu.
0,7 ci zostało. No okej, rozumiem.
No.
Czekaj, Yoshella.
Bert, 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 Bert.
Nie, dziękuję.
<laughs> 0,7 na odcinku?
No kurde!
No nieźle.
Ty! Zrespiłeś mi go przed buzią.
Czekaj, czy ja tędy się przedostanę?
Ej, ale ja i tak wygrałam w tym momencie.
Ale to było zabawne.
O, dobra, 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 czekaj. Cyk.
Nie wygrałaś, tam wygrałaś czołówkę.
Ja cię kręcę normalnie.
Ja nie mogę, co zrobiła.
Co?
Pięknie.
Jeszcze 2 kilometry. Nie, słuchajcie, naprawdę.
Ty, Berber od innej strony tam jedzie.
Takiego nie...
Czekaj, Berber, czekaj, ja na skróty pojadę.
W ogóle w co ja uderzyłem w ogóle?
Nie, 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 do żadnych skrótów.
Słuchajcie, ja uderzyłem w jakąś niewidzialną barierkę tam. Chyba, Ren, to było drugie twoje oszustwo.
Ty, Berber.
Ja już tu jestem, patrz, jestem przed Renem nawet.
A ja już tu dawno, Jezu, ja już tutaj zdążyłem schaba zjeść normalnie.
Aha.
Schaba?
No, ja już byłam w obserwatorium, teraz się tu
Ja...
Ej, Berber, nie poleciałeś
wróciłam.
Ren, ty się tam przyznaj, co
Dzień
trasą.
zostawiłeś.
dobry. Oj, przepraszam, to nie miało tak być.
Ej.
O nie.
Ja ci zaraz
Ja jeszcze nawet nie dojechałem, wy się
Ta zniewaga.
pokażę.
rozwalacie już? No proszę was.
Ja ci pokażę.
O!
Masakra.
Preferuję broń.
Aha, bo ona chciała pieniądze.
<laughs> O, pieniądze!
A, no faktycznie 9000 za głowę Rena było.
Tak było.
Simeon chce dostać ten pojazd.
A co, z koperty jeszcze nie
No nie!
Proszę
wyciągnęliście?
Nie!
wysiąść.
Było z koperty sobie wyciągnąć.
Ja cię... Dobra.
Teraz to jest moje.
Tu, tu, dobra.
A to nie, bo to Simeona, to nie chcę.
Masakra.
<laughs>
To auto mam rozwalone praktycznie w całości już.
O nie, o nie, o nie. Aaa!
Już jestem!
Ej.
Siema.
No widzę, że u nich to rodzinne, nie?
Co?
Co wy robicie? Przestańcie!
Potrącanie, potrącanie.
Nie! Dobra, będę grzeczny.
A, nie
Ła.
Nie bądź grzeczny.
zdążyłem. Kto to tam biegnie?
No,
No nie.
Czekaj, bo się...
to ja wygrałem, było fajnie. Się tak,
Ej, ja wygrałem. Może
Stop!
dobrze
Ja
wy na prostej
wrócić.
wygrałem!
wygraliście.
Ren oszukał!
Może wy na prostej.
Dobrze jest wrócić. Także tak.
No parówo!
Dobra.
Uspokój się tam i utkaj.
Co wy tam...
A, jak to
Wow! Bert, ty masz AP na to...
Gdzie wy jesteście?
Berbertos?
Gdzie wy jesteście?
No Bert mnie rozwalił jakimś cudem.
Gdzie tam wsiadasz? Gdzie?
Łobuzy.
Widziałem, jak wybuchnąłeś, człowieku. Pa,
No
Nam, nam, nam,
jasne.
nie no, ja tam
nam, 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 nam.
Uderzyła w teren, ale fala
już Rena miałem na celowniku.
Ja wam powiem, że jesteście
uderzeniowa.
Tak to działa.
bardzo brutalni. Jesteście bardzo...
Jak brutalność jakaś nadzwyczajna.
Jesteśmy.
No.
Gdzie ty jesteś?
Brutalność gliwicka.
Tak jest. Zgadzam się z tym.
No weź mi ten ciężarówkę.
Nie, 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 nie. Dobra, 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 dobra.
Fala
Yoshella, co ty znowu tam robisz u
O!
uderzeniowa.
góry?
Gdzie ty jesteś? Tam jesteś. Chodź tu.
Proszę mnie zostawić.
Czekaj, gdzie oni są? A, tu nie mogę wejść poważnie, kotek nie potrafi wejść na taką górkę.
Chodź tu.
Żenujące.
No ty, ja tu Berberta.
O, jest! Ale ją trafiłem.
O.
A, i tak miałam loa.
Chociaż...
Dobra, moi drodzy, myślę, że tym symbolicznym akcentem kończymy ten odcinek.
<laughs> Dla mnie to nie trafiłem, ale trafiłem. Tak.
Także dzięki za uwagę, trzymajcie się, pa
Chodź tu, Berbert.
Nie, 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 nie.
pa.
Berbert.
Na razie jadę sprzedać ten samochód.
Pa, pa, następnego.